Witam ponownie. No troszkę zakręciło Was może to autorefleksyjne spojrzenie na naturę czasu z punktu widzenia skali, czyli makroskali czy mikroskali. Rozmawialiśmy o pewnym szczególnym momencie, kiedy przyroda budzi się do życia albo kładzie się do snu, o świcie lub zmierzchu. Ale mamy też do czynienia z podobnymi fenomenami, jeśli pąki kwiatu rozwijają się lub przekwitają. Czyli gdybyśmy przyjęli troszkę większe okno czasowe z początkiem wiosny i odczekali, podejmując jakąś obserwację kamerą w oknie czasowym rzędu kilkunastu lub kilkudziesięciu dni, to dałoby nam szansę retrospektywnie w kalejdoskopie obejrzeć później pewien cykl natury. I teraz mamy dobre pytanie, które z cyklów natury, którymi może fascynujemy się na zewnątrz, partycypujemy w nich, jesteśmy w stanie w ogóle uchwycić w sposób świadomy. To może wcale nie takie aż zaskakujące pytanie. Podobno warto być w Skandynawii, gdy wiosna się budzi, a w Japonii z okazji święta kwitnącej wiśni. Ale czy są jedyne przypadki? Bo gdybyśmy spojrzeli na naszą planetę z odległości iluś tam tysięcy kilometrów, setek tysięcy kilometrów, wcale byśmy nie zauważyli szczegółów typu zmiany pory roku w jakimś mieście, a nawet kraju. Być może nawet nie na kontynencie, jeżeli odległość byłaby wystarczająco wielka. Kwestia zmian czasu, znaczy zmianach w czasie, nierozerwalnie jest związana z odległością. Z jakiego typu odległością? Z odległością fizykalną czy odległością emocjonalną? Podobno tematy i zjawiska, które są względem nas bardziej neutralne, przechodzą niejako obok naszego postrzegania czasu.
Fakt o odejściu z rodziny odległego kuzyna z innego kontynentu na pewno inaczej zapisze się, jeśli w ogóle w naszej pamięci, niż przykładowo odejście z grona naszych najbliższych, ulubionego wujka czy serdecznego przyjaciela. Wtedy zwykliśmy byli mawiać, ach, to jeszcze było za jego czasów, albo nie, już go nie było wśród nas. Ale czy fizykalnie nieobecni mają później również wpływ na nasze osobiste odczucie i postrzeganie czasu? Czy są to tylko członkowie rodziny, czy też mamy może do czynienia z wybitnymi przykładami jakichś, jak to nazwać, heroicznych zmagań, przypadków, dramatów, o których słyszeliśmy z prasy albo z wiarygodnych źródeł w kręgu naszych znajomych. Czymże jest więc ten psychologiczny, subiektywny przepływ czasu? Podobno, jak naucza chociażby dydaktyka w zakresie nauki języków obcych, jeśli wiążemy pewne fakty, sytuacje z emocjami, potrafimy łatwiej sobie przyswoić, ale też dłużej o nich pamiętamy. Podobnie w wyścigu z procesem starzenia się, w wyścigu mającym na celu przywrócenie pewnych funkcji mentalnych mózgu, polepszenie pamięci albo zahamowanie pewnych form demencji, pobudzenie pamięci poprzez wypracowanie nowych algorytmów ruchu albo naukę określonego typu zachowań potrafi stworzyć nową szansę. Dlaczego coś takiego jak interakcja z monotonią, zmiana tej monotonii w coś dynamicznego ma tak duże znaczenie na postrzeganie czasu, a zarazem na naszą obecność mentalną w tym świecie? Zacznijmy może od kwestii jednoznacznie udokumentowanych naukowo. Udało się zauważyć przykładowo, że nauka tańca w wieku, jak to się mówi, podeszłym albo bardzo, bardzo dojrzałym, potrafi opóźnić albo zahamować nawet postęp choroby typu Alzheimera.
Są różne tłumaczenia w zależności od tego, która grupa albo która szkoła naukowców próbuje znaleźć na to rozwiązanie albo uzasadnienie, ale fakt pozostaje faktem. Wspominaliśmy też o tym, że ludzie, którzy podlegają mentalnie procesowi, jakby to ładnie nazwać, utraty swoich zdolności mentalnych, poprzez wiązanie emocjonalne pewnych czynności z pewnymi algorytmami, potrafią jeszcze dość długo funkcjonować efektywnie i dla obojętnego widza z boku być może nie jest to nawet zauważalne. Zainteresowanym polecam książkę Charlesa Duhigga Siła nawyku, gdzie na samym początku opisany jest pewien bardzo dramatyczny przykład człowieka, mężczyzny, który przeszedł bardzo dramatyczną dla jego tkanki mózgowej chorobę wirusową. Ta choroba zniszczyła substancję mózgu na tyle, iż neurolodzy nie potrafili zrozumieć, dlaczego ten człowiek w zasadzie w ogóle jeszcze potrafił funkcjonować, wykonywać określone rutyny, które sugerowały jego kompetencje na poziomie mieszkania, ale również potrafił opuścić mieszkanie i do tego mieszkania wrócić. Od tego inspirującego przykładu zaczęły się w ogóle poszukiwania Charlesa Duhigga w zakresie nawyku jako jednego z fenomenów w naszym życiu. Spójrzmy na to z naszej strony dzisiaj. Rozmawiamy o czasie. Jeżeli nawyki, czy też jazda na autopilocie stanowi wedle ostrożnych szacunków od dziewięćdziesięciu pięciu procent wzwyż naszego przebiegu dnia, a zarazem naszej świadomej obecności w życiu, to chyba warto o tym porozmawiać. Wróćmy może do jeszcze innego wątku. Mówiliśmy o emocjach, o bliskich, przyjaciołach. Jest taka teoria, która tyczy się na przykład psów. Podobno przychodzą one, jak twierdzą niektórzy psychologowie, czy też ludzie uważający się za znawców karmy, przychodzą do nas po to, ażeby obudzić w nas uczucia i poprzez pryzmat wzbudzonych uczuć umożliwić nam bardziej świadomą obecność na ziemi. Psy mają ponoć to do siebie, że w momencie, gdy otrzymują sygnały, iż ich czas z nami się kończy, Próbują nam nawet oszczędzić tego bólu. Dobre pytanie. Jak głęboko musi sięgać inteligencja innych gatunków i na co chcą nam zwrócić uwagę? A być może, jak twierdzili pewni filozofowie od zarania dziejów, każdy z rzekomych przedmiotów, nawet tak materii nieożywionej, że nie wspomnę o kryształach, ma w sobie coś z duszy i coś z posłania matki natury, tyle że może z innych wymiarów. Dziękuję Wam za Waszą uwagę.